Niech Bóg błogosławi każdego z Was dzisiaj.
God bless each and every one of you today as we enter into the presentation of evidence, part 2.
Rozpoczynamy drugą część przedstawienia dowodów.
The purpose of this jury trial is to establish truth for the sake of the people.
Celem tego sądu przysięgłych jest przedstawienie prawdy dla dobra ludzi.
In Isaiah 41:21, produce your cause, saith the Lord.
U Izajasza 41:21 jest napisane: przedstawcie swoją sprawę, mówi Pan. Pokażcie swoje mocne dowody, mówi król Jakuba.
Bring forth your strong reasons, saith the King of Jacob.
W Przypowieściach 18:13 Salomon mówi: kto odpowiada, zanim wysłucha, ujawnia głupotę i ściąga na siebie hańbę.
Proverbs 18:13, Solomon said, he that answereth a matter before he heareth, it is folly and shame unto him. So all of us hear the matter before we give an answer.
Dlatego każdy z nas powinien wysłuchać sprawy, zanim udzieli odpowiedzi.
The issue of Christmas.
Kwestia Bożego Narodzenia.
In Luke 2:8 through 14, the Bible says, and there were in the same country shepherds, abiding in the field, keeping watch over their flock by night.
U Łukasza 2, 8-14 Biblia mówi: a byli w tej okolicy pasterze, przebywający w polu i trzymający straż nocną nad swoim stadem.
And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid.
I oto stanął przy nich anioł Pana, a chwała Pana zewsząd ich oświeciła i ogarnął ich wielki strach.
And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people.
I powiedział do nich anioł: nie bójcie się, bo oto zwiastuję wam wielką radość, która będzie udziałem całego ludu.
For unto you is born this in the city of David a Savior, which is Christ the Lord.
Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan. A to będzie dla was znakiem.
And this shall be a sign unto you: ye shall find the babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger.
Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men.
I zaraz za aniołem przybyło mnóstwo wojsk niebieskich chwalących Boga i mówiących: chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój wobec ludzi, dobra wola.
This time of year is always a reminder that 2,000 years ago, a baby was born to the Virgin Mary as the Savior of the world.
Ta pora roku zawsze nam przypomina o tym, że 2000 lat temu z dziewicy Marii urodziło się dziecko, które było Zbawicielem świata i spełniło wiele mesjańskich proroctw, takich jak te, o których czytamy u Izajasza 7:14 i u Izajasza 9:6.
And he fulfilled many messianic prophecies, such as we read in Isaiah 7:14 and Isaiah 9:6. Therefore the Lord himself shall give you a sign.
Dlatego sam Pan da wam znak. Oto dziewica pocznie i urodzi syna i nazwie go Immanuel.
Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Isaiah 9:6, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace.
Izajasz 9:6. Dziecko bowiem narodziło się nam, syn został nam dany. Na jego ramieniu spocznie władza, a nazwą go imieniem Cudowny, Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Wieczności, Książę Pokoju.
Many message believers have used William Branham for a standard in everything they do, justifying themselves in doing so by using Philippians 4:9.
Wielu wierzących w poselstwo uważa Williama Branhama za standard we wszystkim, co robią. Tłumacząc to listem do Filipian 4:9.
Those things which ye have both learned and received, and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you.
Czyńcie to, czego się też nauczyliście, co przyjęliście, co słyszeliście i widzieliście we mnie, a Bóg pokoju będzie z wami.
These are very important words.
Są to bardzo ważne słowa.
Learned and received.
Nauczyliście się i przyjęliście. Jest to bardzo znaczące.
This is very significant. Heard and seen.
Usłyszeliście i widzieliście.
It is impossible to follow this standard in the scripture with any servant of God if they say one thing and then practice another.
Nie da się wypełnić tego polecenia Pisma wobec żadnego sługi Bożego, jeśli ten mówiłby jedno, a potem praktykował coś innego.
Every one of us should adhere to these words of the Apostle Paul in Romans 2:1.
Każdy z nas powinien trzymać się słów apostoła Pawła u Rzymian 2:1.
Therefore thou art inexcusable, O man, whosoever thou art that judgest.
Dlatego jesteś bez wymówki, człowieku, kimkolwiek jesteś, który osądzasz.
For wherein thou judgest another, thou condemnest thyself.
Czym bowiem osądzasz drugiego, osądzasz samego siebie, ponieważ ty, który osądzasz drugiego, robisz to samo.
For thou that judgest doest the same things. See, God holds every Christian to the same standard that he wrote in his word.
Bóg wymaga od każdego chrześcijanina trzymania się tego standardu, który zapisał w swoim słowie.
In Romans 2:11, Paul says, for there is no respect of persons with God.
U Rzymian 2:11 Paweł mówi: u Boga bowiem nie ma względu na osobę.
God deals with every one of us the same way in his word.
Bóg traktuje każdego z nas tak samo w swoim słowie.
Using William Branham as a standard for the celebration of Christmas has produced double standards among his followers.
Używanie Williama Branhama jako standardu przy obchodzeniu Bożego Narodzenia stworzyło podwójne standardy wśród jego naśladowców.
Some families in the message celebrate.
Niektóre rodziny w poselstwie obchodzą Boże Narodzenie, a inne nie.
Other families don't. Some families give wrapped Christmas gifts, and other families don't.
Niektóre rodziny rozdają sobie prezenty świąteczne, a inne nie.
Some put up Christmas trees, and some don't.
Niektórzy ubierają choinki, inni nie.
Why do we see such differences among the people over the celebration of Christmas?
Dlaczego widzimy takie różnice między ludźmi w obchodach Bożego Narodzenia?
When I was a young child, my family had a Christmas tree.
Kiedy byłem małym dzieckiem, moja rodzina miała choinkę i dawaliśmy sobie nawzajem prezenty świąteczne.
We gave each other wrapped Christmas gifts. But after the quote wars were raging in the 1970s, the statements of William Branham resurfaced about Christmas.
Ale kiedy w latach 70. szalały wojny na cytaty, na scenie pojawiły się wypowiedzi Williama Branhama o Bożym Narodzeniu.
This threw many honest and sincere-hearted believers into a quandary.
To wprawiło w rozterkę wielu szczerych i uczciwych wierzących.
They said, what should we do?
Powiedzieli, co powinniśmy robić?
We want to please the Lord.
Chcemy podobać się Panu.
We want to obey the word.
Chcemy być posłuszni Słowu.
We want to be right.
Chcemy postępować właściwie.
We want to lead our families the right way.
Chcemy prowadzić nasze rodziny we właściwy sposób. Kiedy dorastałem, niemal nikt z usługujących, których znałem, nie miał choinki, a większość z nich nawet nie dawała prezentów.
When I was growing up, almost all the ministers that I knew did not put up Christmas trees, and most of them did not even give out gifts. They were persuaded that it was learning and practicing the way of the heathen, according to Jeremiah 10, verses 1 through 5.
Byli przekonani, że postępując w ten sposób uczyliby się i praktykowaliby drogę pogan według Jeremiasza 10 od 1 do 5.
Hear ye the word which the Lord speaketh unto you, O house of Israel.
Słuchajcie słowa, które Pan mówi do was, domu Izraela.
Thus saith the Lord, learn not the way of the heathen, and be not dismayed at the signs of heaven.
Tak mówi Pan. Nie uczcie się drogi pogan i nie bójcie się znaków na niebie,
For the heathen are dismayed at them, for the customs of the people are vain.
bo to poganie ich się boją. Zwyczaje tych narodów są bowiem marnością, gdyż drzewo ścinają w lesie siekierą, dzieło rąk rzemieślnika,
For one cutteth a tree out of the forest, the work of the hands of the workman with the axe. They deck it with silver and with gold.
przyozdabiają je srebrem i złotem, przytwierdzają je gwoździami i młotkiem, aby się nie chwiało.
They fasten it with nails and with hammers, that it move not. They are upright as the palm tree, but speak not.
Stoją prosto jak palma, ale nie mówią.
They must needs be borne, because they cannot go.
Trzeba je nosić, bo nie mogą chodzić. Nie bójcie się ich, bo nie mogą czynić nic złego, ani nic dobrego.
Be not afraid of them, for they cannot do evil, neither also is it in them to do good.
Bez wątpienia Jeremiasz pisał o bałwochwalstwie.
No doubt, Jeremiah was right about idolatry. My family started practicing what the ministers preached
Moja rodzina zaczęła słuchać i praktykować to, co głosili kaznodzieje, mówiący przeciwko obchodom Bożego Narodzenia.
when they began to hear the preachers preach against the celebration of Christmas. It is normal for church members to try to practice what the ministers are preaching.
To normalne, że członkowie zboru próbują praktykować to, co głoszą kaznodzieje.
These quotes of William Branham that I'm going to read to you are some that have caused disappointment to be among the people of not being sure of what is the truth of these matters dealing with Christmas.
Cytaty Williama Branhama, które zamierzam wam przeczytać, są tymi, które spowodowały, że te rozterki pojawiły się wśród ludzi, którzy nie mieli pewności co do tego, jaka jest prawda w sprawach dotyczących Bożego Narodzenia.
I've learned throughout the years as a pastor that most message believers don't even know that these quotes that I'm going to read even exist.
Przez lata jako pastor przekonałem się, że większość wierzących w poselstwo nie wie nawet, że cytaty, które zamierzam przeczytać, w ogóle istnieją.
And I am not taking any of these quotes out of context.
I nie wyjmuję żadnego z tych cytatów z kontekstu.
All you have to do is listen to the tapes for yourself.
Sami możecie się o tym przekonać i przysłuchać to na taśmie.
In 12/16/1962, World Falling Apart, Jeffersonville, Indiana, paragraph 118, I quote,
W 1962 roku w kazaniu Rozpadanie się świata z Jeffersonville w Indianie, akapit 118, cytuję.
"Why, they started buying Christmas presents months ago.
Ludzie zaczęli kupować podarunki świąteczne przed miesiącem. I co to jest?
And what is it? But a heathen church.
To nie jest nic innego niż pogański obrządek.
There's nothing about it godly.
Nie ma w tym niczego bogobojnego. O, ludzie próbują mówić, ci mędrcy dawali podarunki.
Oh, they try to say give gifts to the wise men.
To jest po prostu oaza dla wymówek diabła.
That's just an oasis for a devil's excuse. You want to give something?
Jeżeli pragniecie coś dać, to dajcie wasze życie Chrystusowi.
Give your life to Christ. Don't give to one another.
Nie dawajcie go komuś innemu, dajcie je Jemu.
Give it to Him. That's what He died for.
Za to właśnie On umarł. To było celem Jego przyjścia, rozumiecie?
That's His purpose of coming, see? And then we read in Harvest Time, 12/12/64, Phoenix, Arizona, paragraph 282.
A w kazaniu Czas Żniwa z 12 grudnia 1964 roku z Phoenix w stanie Arizona czytamy.
And every one of us play Santa Claus and decorate trees, a heathenism, and things like that, then call ourselves Christians?
Akapit 282. A każdy z nas przebiera się za Mikołaja, stroi drzewka i pomimo takiego pogaństwa nazywa się chrześcijaninem? Co się dzieje z Kościołem chrześcijańskim?
What's the matter with the Christian church?
And then we read, and we've seen a star in the east and have come to worship him.
Następnie czytamy w kazaniu Widzieliśmy Jego gwiazdę i przyszliśmy, by oddać Mu pokłon z 16 grudnia 1963 roku w Tucson, Arizona, akapit 182.
In 12/16/63 in Tucson, Arizona, paragraph 182, oh, brothers, sisters, how nice it would be if each one of you, if each one of us, me, William Branham places himself in this requirement.
O, bracie, siostro, jak pięknie by było, gdyby każdy z was, gdyby każdy z nas, my, ja, William Branham stawiał siebie w tym wymaganiu, ja.
Me. If each one of us could lay aside all this here Christmas tinsel, see, quit all this swapping gifts one with another, all of this nonsense of the world, and just take off our pride and lay it down and stomp the thing underfoot and say, Lord Jesus, guide me to that perfect light.
Gdyby każdy z nas mógł odłożyć na bok wszystkie te świąteczne świecidełka, skończylibyśmy z tym wzajemnym wymienianiem się podarunkami i całym tym nonsensem świata i po prostu zdjęli i odłożyli naszą pychę i podeptali to wszystko. I powiedzieli: Panie Jezu, prowadź mnie do tego doskonałego światła. Wtedy patrzcie, jak będą się działy nadprzyrodzone rzeczy.
Watch something supernatural happen. The Holy Spirit will come in a phenomenal way, see.
Duch Święty przyjdzie w fenomenalny sposób, rozumiecie? Kiedy usłyszałem, jak mocno kaznodzieje głoszą w oparciu o te cytaty, powiedziałem sobie, ja chcę widzieć, jak Bóg przychodzi w nadprzyrodzony i fenomenalny sposób.
When I heard these quotes being strongly preached by the ministers, I said to myself, I want to see God come in a supernatural and a phenomenal way. So I was totally convinced
Byłem więc całkowicie przekonany, że nie powinienem robić żadnej z tych rzeczy.
not to do any of it. Even my own mother and father, obedient, followed what was being preached.
Nawet moja własna matka i ojciec posłusznie poszli za tym, co było głoszone
They followed the quotes that was being read and stopped celebrating Christmas completely, altogether.
i za czytanymi cytatami. I całkowicie przestali świętować Boże Narodzenie. Zupełnie.
In 12/16/63, we have seen a star in the east and come to worship him in Tucson.
W 1963 roku w kazaniu Widzieliśmy Jego gwiazdę i przyszliśmy, by oddać Mu pokłon, to samo kazanie, z którego właśnie cytowałem, akapit 198.
The same sermon I just quoted from, paragraph 198,
Mówi, cytuję: Chcę naśladować gwiazdę poranną, Chrystusa.
I quote, I want to follow the morning star Christ. I want to follow and find my Jesus this day.
Chcę dzisiaj iść i znaleźć mojego Jezusa.
I want to get away from all this here Christmas tinsel and things, because someday it's going to be burnt with unquenchable fire, and all those who are tolerating with it will be burned.
Chcę uciec od tego wszystkiego, co jest tutaj, tych świątecznych świecidełek, bo pewnego dnia to spłonie ogniem nieugaszonym. A wszyscy, którzy to tolerują, zostaną wraz z tym spaleni. Tego nie mówię ja.
This is not me. This is what I'm reading to you right out of the message.
Czytam wam to prosto z poselstwa.
The world, the sinner, will punished be.
Świat, grzesznik zostanie ukarany, zginie wraz ze światem.
They will perish with the world. The worldly loving will perish with the world.
Ludzie miłujący świat zginą wraz z tym światem.
William Branham said, if you're tolerating with all of these things, the Christmas tinsel, and all of this is going to be burned with unquenchable fire, then all those who are tolerating with it will be burned with it.
William Branham powiedział, że jeśli tolerujesz wszystkie te rzeczy, bożonarodzeniowe świecidełka, a wszystko to zostanie spalone ogniem nieugaszonym, to wszyscy ci, którzy to tolerują, zostaną spaleni wraz z tym. To są mocne słowa.
Those are strong words. I was determined that I would never do something that would cause me to be burned with unquenchable fire.
Postanowiłem, że nigdy nie będę robić czegoś, co spowoduje, żebym miał być spalony ogniem nieugaszonym.
I was simple, young, sincere, and honest in my thoughts about all of these statements.
Byłem prosty, młody, szczery i uczciwy w moim pojmowaniu tych wszystkich stwierdzeń, które przekazał nam William Branham.
As we were learning from William Branham, And there was no way also that I was going to be worldly or worldly minded.
I nie było również mowy o tym, żebym miał świecki sposób myśleć,
I believed that I was the bride.
albo żebym miał być świecki.
I was determined to follow the truth no matter what I had.
Wierzyłem, że jestem w oblubienicy, byłem zdecydowany podążać za prawdą bez względu na to, co musiałbym zrobić.
I was willing to lay aside anything and everything that could hinder me spiritually.
Byłem gotów odłożyć na bok wszystko, co mogłoby mi przeszkadzać duchowo.
And I believe that's a good thing to do.
I wierzę, że dobrze jest w ten sposób postępować.
You have to
Należy to rozsądzić i podjąć decyzję i dojść do prawdziwego zrozumienia spraw, które Bóg chce, abyśmy naśladowali.
solve out and decide and come to a real understanding of the things that God wants us to follow. I listened to the argument of the elder ministers.
Słuchałem argumentów starszych usługujących.
Some were saying we needed to do what William Branham said against Christmas, what we have heard from him about Christmas and its celebration.
Niektórzy mówili, że musimy kierować się tym, co William Branham powiedział przeciwko Bożemu Narodzeniu. Co słyszeliśmy od niego o Bożym Narodzeniu i jego obchodach.
Others were pointing the people to what Brother Branham did or what they saw in the celebration
Inni wskazywali ludziom na to, co Branham czynił lub co widzieli podczas obchodów Bożego Narodzenia w życiu Williama Branhama.
through the life of William Branham. This was a great challenge to Philippians 4:9.
To było wielkie wyzwanie, biorąc pod uwagę przeczytany Filipian 4:9.
Some wanted to follow what they heard William Branham say about Christmas.
Niektórzy chcieli naśladować to, co słyszeli z ust Williama Branhama o Bożym Narodzeniu.
Others wanted to follow what they saw in William Branham concerning Christmas.
Inni chcieli naśladować to, co widzieli u Williama Branhama w odniesieniu do Bożego Narodzenia.
He wrapped gifts for his family, and he put up a Christmas tree and decorated.
On dawał prezenty świąteczne swojej rodzinie, a także ubierał choinkę, miał choinkę i ubierał ją.
I personally tried to navigate through these double standards, myself.
Osobiście próbowałem przejść przez te podwójne standardy, myśląc sobie, William Branham był tylko człowiekiem i każdy człowiek popełnia błędy.
William Branham was just a man, and every man makes mistakes. No doubt his life and ministry was progressive as it matured and he grew in the Lord.
Bez wątpienia jego życie i służba rozwijały się w miarę dojrzewania i wzrastania w Panu.
So I won't look at all of his mistakes, his errors.
Więc nie będę patrzeć na te wszystkie jego pomyłki, jego błędy jako człowieka.
As a man, I will sincerely follow what he is trying to bring us under his anointed preaching.
Będę szczerze podążał za tym, na co próbował nas nakierować przez swoje namaszczone głoszenie, kiedy Bóg używał go za kazalnicą, aby nas prowadzić.
God was using him in the pulpit to lead us. Many teach the life and ministry of William Branham was progressive, and that we should all follow his progressive revelations, especially the revelations that he taught after the seals were opened.
Wielu naucza, że życie i służba Williama Branhama były progresywne i że wszyscy powinniśmy podążać za jego postępującymi objawieniami, a szczególnie za objawieniami, których nauczał po otwarciu pieczęci.
The problem me with this kind of progressive thought is that William Branham never did come away from Christmas trees and wrapped gifts.
Mój problem z tego rodzaju progresywnym myśleniem polega na tym, że William Branham nigdy nie odszedł od choinek i prezentów świątecznych.
When I asked the people who had been extremely close to William Branham about these statements, they told me they couldn't understand them either.
Kiedy pytałem ludzi, którzy byli bardzo blisko Williama Branhama o te stwierdzenia, mówili mi, że również ich nie rozumieją.
These were people very close to William Branham, without using any names.
Byli to ludzie, którzy byli bardzo związani z Williamem Branhamem. Nie będę podawał ich imion tutaj.
While reading several years ago in the Pergamon Church Age what William Branham said about pagan celebrations, I decided to call the man who wrote the church age.
Kiedy kilka lat temu czytałem w pergamońskim wieku Kościoła, co William Branham powiedział o pogańskich uroczystościach, postanowiłem zadzwonić do człowieka, który redagował książkę Siedem wieków Kościoła.
So I called Brother Lee Vayle
Zadzwoniłem więc do brata Lee Vayle'a i zapytałem go o te sprzeczne wypowiedzi Williama Branhama o Bożym Narodzeniu.
and asked him about the confusing statement of William Branham on Christmas.
For I knew that he had been in direct communication with William Branham while writing about the pagan celebrations in the Pergamum Church Age.
Ponieważ wiedziałem, że był w bezpośrednim kontakcie z Williamem Branhamem, pisząc o pogańskich uroczystościach w pergamońskim wieku Kościoła.
Brother Lee Vayle shared with me how he had went to Brother Branham's home before Christmas in 1965 and was very surprised to see William Branham decorating the most symmetrically perfect Christmas tree he had ever seen.
Brat Lee Vayle opowiedział mi o tym, jak udał się do domu brata Branhama przed Bożym Narodzeniem w 1965 roku i był bardzo zaskoczony, widząc Williama Branhama ubierającego najbardziej symetryczną i doskonałą choinkę, jaką kiedykolwiek widział.
He said, Brother Humes, it was absolutely beautiful.
Powiedział: bracie Humes, ta choinka była absolutnie piękna.
He told me William Branham approached him
Powiedział mi, że William Branham podszedł do niego nieśmiało i stwierdził: bracie Lee, choinka nie jest dobrą rzeczą, ale ja to robię dla dobra dzieci.
and said, Brother Lee, the Christmas tree is not a good thing, but I'm doing it for the children's sake. As a father myself, I fully understand that type of thinking.
Jako ojciec w pełni rozumiem tego typu myślenie.
You want to make your children happy.
Człowiek chce uszczęśliwić swoje dzieci.
You want to do things for your family.
Człowiek chce robić pewne rzeczy dla swojej rodziny.
But what I don't understand is how William Branham could say so many harsh and extreme things against celebrating Christmas until many sincere people have felt de-Christianized if they do celebrate.
Ale nie rozumiem, jak William Branham mógł powiedzieć tak wiele ostrych i ekstremalnych rzeczy przeciwko obchodzeniu Bożego Narodzenia, że aż wielu szczerych ludzi poczuło się niechrześcijańsko za jego obchodzenie. Kilka lat temu podszedł do mnie pewien brat i chciał, żebym mu wyjaśnił,
A brother approached me several years ago and wanted me to explain to him why William Branham himself celebrated Christmas
dlaczego sam William Branham obchodził Boże Narodzenie, a jednocześnie głosił tak wiele rzeczy przeciwko Bożemu Narodzeniu.
and then turned around and preached so many things against Christmas.
To było dla mnie trudne pytanie.
It was a difficult question for me to answer. I tried to explain the progressiveness of William Branham's life and ministry.
Próbowałem mu wyjaśnić postęp w życiu i służbie Williama Branhama.
But then he turned around and he told me, he said, Brother Tim, he said, if you keep preaching those quotes the way you're preaching them, you will have to take William Branham out of his own message, because he practiced the celebration of Christmas until the day he passed away.
Ale on mi na to odpowiedział: bracie Tim, jeśli będziesz nadal głosić z tych cytatów w taki sposób, jak głosisz, to musiałbyś wyłączyć Williama Branhama z jego własnego poselstwa, ponieważ on praktykował takie obchody Bożego Narodzenia aż do dnia swojej śmierci. Moje pytanie zawsze brzmiało: po co to tak surowo potępiać, skoro samemu chce się to obchodzić?
My question has always been, why condemn it so harshly when you're going to celebrate it yourself? If it is wrong,
Jeśli coś jest złe, nie róbmy tego.
don't do it. If it is okay, then let's all celebrate it and not preach against
Jeśli to jest w porządku, to obchodźmy to wszyscy i nie wypowiadajmy się przeciwko temu.
it.
Z osobistych relacji osób najbliższych Williamowi Branhamowi wynika, że gdy miał wypadek samochodowy w 1965 roku, tuż przed świętami Bożego Narodzenia, jego bagażnik był pełen prezentów świątecznych.
According to personal accounts of those closest to William Branham, when he had the car wreck in 1965, just before Christmas, his car trunk was full of wrapped Christmas gifts. The Christmas confusion is very hard for anyone to understand when you read so many dual statements that William Branham said about Christmas.
Zamieszanie w kwestii Bożego Narodzenia jest bardzo trudne do zrozumienia, kiedy czyta się tak wiele dwojakich stwierdzeń Williama Branhama o Bożym Narodzeniu.
These statements have resulted in private interpretations
Oświadczenia te doprowadziły wśród ludzi do niezliczonych prywatnych interpretacji cytatów Williama Branhama.
on quotes of William Branham among the people without limits. When you hear him saying one thing in one place and another thing in another place, it is only natural for people to try to come up with a logical understanding of what is being said.
Kiedy słyszysz, jak mówi jedną rzecz w jednym miejscu, a inną w innym, to naturalnie ludzie starają się wyciągnąć sens z tego, co zostało powiedziane.
Private interpretations are man's way of dealing with doctrinal issues that are confusing, or there is no other way to come up with a proper answer.
Prywatne interpretacje to sposób, w jaki człowiek radzi sobie z kwestiami doktrynalnymi, które są niejasne i nie ma innego sposobu na znalezienie właściwej odpowiedzi.
So the question I have is, is it right or is it wrong to celebrate Christmas?
Mam więc pytanie, czy obchodzenie Bożego Narodzenia jest dobre, czy złe?
The answer I will point you to is the Holy Scripture.
Odpowiedź, na którą wam wskażę, znajduje się w Piśmie Świętym.
Romans 14:5.
Rzymian 14:5.
One man esteemeth one day above another.
Jeden bowiem czyni różnicę między dniem a dniem, a drugi każdy dzień ocenia jednakowo.
Another esteemeth every day alike. Let every man be fully persuaded in his own mind.
Każdy niech będzie dobrze upewniony w swoim zamyśle.
The early church had some of the same challenges that we face today.
Wczesny Kościół zmagał się z niektórymi z tych samych wyzwań, z jakimi mamy do czynienia dzisiaj. W następnym wersecie u Rzymian 14:6 Paweł powiedział: kto przestrzega dnia, dla Pana przestrzega, a kto nie przestrzega dnia, dla Pana nie przestrzega.
In the next verse, Romans 14:6, Paul said, he that regardeth the day regardeth it unto the Lord, and he that regardeth not the day, to the Lord he doth not regard it. He that eateth, eateth to the Lord, for he giveth God thanks.
Kto je, dla Pana je, bo dziękuje Bogu.
And he that eateth not, to the Lord he eateth not, and giveth God thanks.
A kto nie je, dla Pana nie je i dziękuje Bogu.
I believe every day should be used to the honor of the Lord Jesus.
Uważam, że każdy dzień powinien być wykorzystywany na cześć Pana Jezusa.
And every meal that we eat should be eaten for the glory of the Lord.
Także każdy posiłek, który spożywamy, powinien być spożywany na chwałę Pana.
Food can be used as an offering to an idol, or it can be used
Pokarm może być używany jako ofiara dla Bożka lub może być używany i spożywany
and eaten for the glory of the Lord.
na chwałę Pana.
Christmas Day can be used to honor the birth of Christ, and a day to be regarded unto the Lord, or you can corrupt
Dzień Bożego Narodzenia może być wykorzystany do uhonorowania narodzin Chrystusa jako dzień poświęcony dla Pana. Albo można go zepsuć i obchodzić w niewłaściwy sposób jako świecki dzień hulanek.
it and honor it in a wrong way or a worldly day of revelings. If you honor Christmas Day for the Lord Jesus and your love for the children, no doubt God sees the motive and objective in your heart and accepts it.
Jeśli obchodzisz Boże Narodzenie dla Pana Jezusa i ze względu na miłość do dzieci, bez wątpienia Bóg widzi motyw i cel twojego serca i przyjmuje to.
Children love stories that they can relate to, like baby Jesus in a manger.
Dzieci kochają opowiadania, które ich dotyczą, takich jak o dzieciątku Jezus w żłobie.
It's a good thing for Sunday school teachers to teach the children about the birth of Christ, that Jesus was a little child, just like they were little children.
Nauczyciele szkółki niedzielnej powinni uczyć dzieci o narodzinach Chrystusa i o tym, że Jezus był małym dzieckiem. Tak samo jak one są małymi dziećmi. Że był kiedyś niemowlęciem, tak jak one były niemowlętami.
That he was a baby just like they were little babies.
Dzieciom łatwo się do tego odnieść.
Children connect with it. It's a wonderful thing for children to learn about the birth and the childhood of Jesus.
Wspaniale jest, gdy dzieci dowiadują się o narodzinach i dzieciństwie Jezusa.
Teenagers need to be told that Jesus himself was a teenager.
Nastolatkom trzeba powiedzieć, że sam Jezus był nastolatkiem.
That he understands the temptation, the change of life that you experience when you go through puberty and the cycle of life.
Że rozumie pokusy i życiowe zmiany, których doświadczają, przechodząc przez okres dojrzewania i tę część życia.
It encourages young people to see how Jesus was able to overcome and to be a sinless Son of God.
To zachęca młodych ludzi do tego, aby zobaczyli, jak Jezus był w stanie zwyciężyć i stać się bezgrzesznym Synem Bożym.
It's encouraging for adults to know about Gethsemane, the rejection of Christ, the persecution of Christ, the pain that he suffered, the trials that he went through, and then to be reminded of what happened on the old rugged cross.
Zachętą dla dorosłych jest, kiedy mogą słyszeć o Getsemani, odrzuceniu Chrystusa, prześladowaniu Chrystusa, o bólu, który wycierpiał, próbach, przez które przeszedł, a potem przypomnieć sobie, co wydarzyło się na starym szorstkim krzyżu.
It encourages us because we see that anything we go through, Jesus himself experienced the same things that every one of us goes through.
Jest to dla nas zachętą, ponieważ widzimy, że wszystko, przez co przechodzimy, przez to przeszedł i sam Jezus.
He is a high priest that can be touched by every feeling of our infirmities because he has experienced it before we did.
Był On doświadczony we wszystkim, przez co przechodzi każdy z nas. Jest arcykapłanem, który może współczuć naszym słabościom, ponieważ przeszedł przez to przed nami.
He endured it, and he came out sinless and as an overcomer.
Wytrwał i wyszedł bez grzechu jako zwycięzca. Chwała niech będzie Bogu.
To God be the glory.
U Rzymian 14:22 Paweł mówi: masz wiarę?
In Romans 14:22, Paul says, hast thou faith?
Miej ją sam u siebie przed Bogiem.
Have it to thyself before. Happy is he that condemneth not himself in that thing which he alloweth.
Szczęśliwy ten, kto samego siebie nie potępia w tym, co uważa za dobre.
I want to say,
Chcę powiedzieć,
I'm a very conscientious Christian, and I'm sure most of you are as well.
że jestem bardzo sumiennym chrześcijaninem i jestem pewien, że większość z was również.
All Christians have personal convictions, things that they are convicted by when they study the Word of God.
Każdy chrześcijanin ma osobiste przekonania. Rzeczy, do których się przekonał, studiując Słowo Boże.
Each one of us has a spiritual growth that is taking place between ourselves and the Lord Jesus.
Każdy z nas przechodzi duchowy wzrost, który dokonuje się między nami a Panem Jezusem.
And I believe that every other Christian should respect the faith in one another.
I wierzę, że każdy chrześcijanin powinien szanować wiarę drugiego.
But this heartwarming truth of God's love
Ale tej krzepiącej serce prawdzie o Bożej miłości nie może zaprzeczyć żaden chrześcijanin wierzący w Biblię.
cannot be denied by any Bible-believing Christian. Jesus Christ was born in Bethlehem, in the city of David, 2,000 years ago, as the Savior of the world, who is Christ the Lord.
Jezus Chrystus urodził się w Betlehem, w mieście Dawida, 2000 lat temu jako Zbawiciel świata, którym jest Chrystus Pan. To prawdziwa historia.
This is a true story. It's not fiction.
To nie fikcja. To prawdziwa historia, o której pisali apostołowie i o której nam opowiadali.
It's a true story that the apostles wrote about and told us about.
Jest to napisane w Biblii i nigdy nie powinno popaść w zapomnienie.
It's written in the Bible, and it should never be forgotten.
Modlę się, aby wszyscy, którzy mnie słyszą, otworzyli swoje serca i otrzymali darmowy i cudowny Boży dar świąteczny, który zesłał dla zgubionego i umierającego świata.
I pray every one I'm talking to will open up your heart and will receive God's free wonderful wrapped gift that he sent to a lost and dying world. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, That whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Jan 3,16. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swego jednorodzonego Syna, Aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
Ephesians 2:8, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God.
Efezjan 2:8. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. I to nie jest z was, jest to dar Boga.
Once again, we see the importance of using the written Word of God
Po raz kolejny dostrzegamy znaczenie posługiwania się spisanym Słowem Bożym jako naszym ostatecznym absolutem.
as our final absolute. I share these things from my heart humbly.
Dzielę się tymi rzeczami w pokorze i z serca.
I pray that it will help someone in the decisions that you're making concerning Christmas.
Modlę się, aby pomogło to komuś w decyzjach, które podejmuje w związku z Bożym Narodzeniem. Aby Duch Święty mógł zająć się Twoim sercem, pracować w Twoim sercu i pokazać Ci, co masz robić jako jednostka.
Maybe the Holy Spirit can deal with your heart and show you what to do as an individual. The issue of Christmas must be faced by the jury for the sake of God's people.
Sprawa Bożego Narodzenia musi zostać rozpatrzona przez ławę przysięgłych dla dobra Bożego ludu.
May you each one come to your verdict and always remember that God is the final judge.
Niech każdy dojdzie do swojego werdyktu i zawsze pamiętajcie, że Bóg jest sędzią ostatecznym.
God bless you.
Niech Was Bóg błogosławi i chcę Wam życzyć wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
And I want to say Merry Christmas and have a happy God bless you.
Niech Was Bóg błogosławi.